Nasza marka to AS. AS od imienia i nazwiska Antonino Scianni. AS to firma, która produkuje oliwę extra vergine na Sycylii, w Corleone. Corleone, które jest znane na całym świecie. Corleone, które zasłynęło słynnego filmu. My z kolei chcemy dać poznać Corleone jako miejsce, z którego wypływa złoto, złoto płynne, oliwa extra vergine.
5 anni fa, grazie a mia moglie, per input di mia moglie, abbiamo deciso di far assaporare questo olio, che fa parte poi della cultura, del sapore dei Mediterranei, ma soprattutto di Corleone, perché questa zona, secondo me, del Corleonese è uno dei migliori oli a livello mondiale, perché abbiamo un microclima, un clima stupendo in questa zona. Abbiamo deciso di fare assaporare questo gusto, questa tradizione, questa cultura, questo bouquet di questo olio nel suo paese, principalmente la Polonia e anche in tutta Europa. Abbiamo spedito olio in Germania, abbiamo spedito in Danimarca, abbiamo spedito in Inghilterra e anche in Italia.
Zbiory w naszej firmie, w Corleone, w naszej firmie, która nazywa się, już wspomniałam wcześniej, AS, odbywają się ręcznie i mechanicznie. Mechanicznie to znaczy za pomocą odpowiednich urządzeń. Tam, gdzie możemy dotrzeć rękoma, zbieramy ręcznie oliwki. Tam, gdzie oliwki znajdują się wyżej i rosną na wyższych poziomach drzewka, no niestety musimy użyć urządzeń. Te zbiory to wyjątkowy moment. Zbiory muszą być dokonane w tym samym dniu i w tym samym dniu w zasadzie oliwki muszą podlec procesowi właśnie wyciskania, tak żeby uzyskać z oliwek olej extra virgin. Czyli pod drzewkami są rozkładane siatki, na które spadają oliwki. My natomiast zbieramy i przenosimy te oliwki do dużych koszy, które znajdują się właśnie na przyczepie, a wieczorem przewozimy je do młynu, w którym zaczyna się właśnie proces przetwarzania oliwek.
La molitura è la fase in cui dall'olivo esce l'olio. Questo processo inizia da un rullo in cui porta questa oliva, prima di tutto si tolgono le foglie tramite un aspiratore, poi viene portato questo rullo in un frangitore che rompe l'oliva ed il guscio, e poi da questa rottura di questa oliva viene fatta la pastola di oliva. Entra in una centrifuga, girando, girando per circa 45 minuti, viene poi messa in un macchinario in cui questo olio viene separato dall'acqua di vegetale ed esce l'olio extravergine d'oliva. Oggi i migliori olifici, i migliori frantoi sono quelli a freddo, in cui viene un ottimo olio e non viene intaccata la molecola dell'olio.
Dlaczego wybrać nasz olej? Olej z Corleone, oliwę extra vergine z Corleone? Ponieważ według mnie jest to najlepsza oliwa na świecie. Mamy wspaniały klimat, mamy wspaniałe gatunki drzew, z których produkujemy oliwę. Oprócz tego oliwka jest wyciskana na zimno. Kwasowość jest niewielka, ponieważ od 0,2 do 0,4%. Nasza oliwa ma mnóstwo witamin, mnóstwo przeciwutleniaczy. Jest biologiczna. Uważam, że nasza oliwa jest po prostu najlepsza.